Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie AceActive. Nowe podejście do Asset Management. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam. Witam o poranku. Świat po FED i co dziś zrobi ECB? To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy! Świat po FED i co dziś zrobi ECB? Drodzy Państwo, jesteśmy teraz w oku cyklonu ze względu na to, że za nami decyzja Fedu w sprawie stóp procentowych, przed nami decyzja ECB w sprawie stóp procentowych i rynek żyje teraz wydarzeniami płynącymi informacjami z banków centralnych, dlatego te wydarzenia mają taką szczególną wartość i wielką wagę, dlatego nie lekceważmy tego, co się dzieje teraz na rynkach finansowych. Przed nami dzisiaj o godzinie 14:15 decyzja ECB w sprawie stóp procentowych. Jak widzimy na tym wykresie, który jest teraz w tle, rynek jest prawie przekonany, że będzie dzisiaj podwyżka o 25 punktów bazowych. Jeżeli tak się stanie, to na fali tego, że cały czas podwyżki stóp procentowych w strefie euro mają miejsce, a w Stanach Zjednoczonych się zatrzymały, może sprawiać, że euro będzie miało potencjał ku temu, żeby rosnąć, a to będzie dawało implikacje dla wszystkich innych klas aktywów, zwłaszcza tych ściśle powiązanych z walutą euro, czyli mniej więcej z rynkami europejskimi, rynkami emerging markets. Ale pierwszy wykres, który jest w tle, nam bardzo ładnie pokazuje, że jesteśmy naprawdę na granicy tego, że rynek wycenia następną podwyżkę o 25 punktów bazowych, a kolejna miałaby mieć miejsce we wrześniu. Czy tak się stanie? Zobaczymy. Moim zdaniem dzisiaj faktycznie dojdzie do podwyżki o 25 punktów bazowych. Natomiast na następnym wykresie mamy analizę scenariuszową ING dotyczącą tego, co się może dzisiaj wydarzyć. ING uważa, że będzie podwyżka o 25 punktów bazowych. No i według niego w takim scenariuszu poziom 1,07 powinien być grany, natomiast gdyby się okazało, że scenariusz jest inny, to widzimy tutaj na tym wykresie, jak rynki powinny zareagować i co to będzie oznaczało. Zobaczymy, czy ta decyzja o podwyżce 25 punktów bazowych zostanie odebrana w taki sposób, jak tutaj myśli ING, że w takiej sytuacji amerykański dolar się umocni, ponieważ teraz należy przejść do tego, co się wczoraj wydarzyło w Stanach Zjednoczonych, czyli o decyzji Fedu w sprawie stóp procentowych. Nic się nie wydarzyło, czyli nie było zmiany dotyczącej poziomu stóp procentowych, natomiast zmieniły się oczekiwania co do tego, gdzie mogą się znajdować stopy procentowe w przyszłości. Jak widzimy po tym wykresie kropkowym, Rynek uwierzył, że będziemy mieć jeszcze do czynienia z podwyżkami stóp procentowych. Nawet mogą być dwie podwyżki stóp procentowych. Według rynku tak może się wydarzyć. Natomiast ewidentnie tutaj sygnały płynące z Fedu są takie, że on nastawia się na pauzę o jastrzębim nastawieniu, a wcześniej były podwyżki o gołębim nastawieniu. Dlatego też rynek wczoraj zareagował, ale być może zamiast zinterpretować to na korzyść amerykańskiego dolara, to mieliśmy reakcję wprost przeciwną. A dlaczego? Ponieważ tutaj na tym następnym wykresie pokazującym, jakie są prognozy Fedu, wyparowało oczekiwanie na recesję w Stanach Zjednoczonych w tym roku. No i być może jest to jeden z tych sygnałów, który będzie sprzyjał popytowi na ryzyko i być może ten ruch na eurodolarze, czyli wyciągnięcie rynku eurodolara nad poziom 1,08 właśnie w taki sposób się zamanifestował. Ale czy to jest dobre rozwiązanie? Zobaczymy. Natomiast tutaj Fed także spodziewa się, że to ryzyko recesji cały czas ma podwyższony poziom. Natomiast jak widzieliśmy na tym wykresie, rynek nie spodziewa się, Fed nie spodziewa się, że w tym roku będzie recesja w amerykańskiej gospodarce, więc czy to spowolnienie gospodarcze miało już miejsce? To jest pytanie, które rynek będzie musiał, na które będzie musiał sobie teraz odpowiedzieć i na nich się skoncentrować. Natomiast jaka była reakcja rynkowa? W pierwszej kolejności patrzmy na zachowanie rynkowych stóp procentowych, czyli amerykańskich obligacji dziesięcioletnich. I po tych wszystkich wydarzeniach, które miały miejsce wczoraj, rentowności poszły w górę, czyli ceny amerykańskich obligacji spadły i dzisiaj o poranku także mają tendencję ku temu, żeby testować te minima na cenach z końcówki maja, czyli maksima rentowności z ostatnich dni. Jeżeli się okaże, że te rentowności łamią ten poziom, to może być to zachęta do tego, żeby wszystkie inne obligacje na całym świecie także zaczęły spadać na cenach, czyli żeby rentowności poszły w górę. Dlatego też jestem dzisiaj bardzo wyczulony na to, co się wydarzy na polskich obligacjach, jak one będą reagowały na te wszystkie wydarzenia, które miały miejsce wczoraj w Stanach Zjednoczonych i będą miały miejsce dzisiaj podczas sesji europejskiej, czyli jaka będzie decyzja ECB w sprawie stóp procentowych. Natomiast zachowanie obligacji sygnalizuje, że rynek naprawdę oczekuje tego, że będą dalsze podwyżki stóp procentowych. Natomiast to, że eurodolar cały czas utrzymuje się nad poziomem 1,08, to jest sygnał tego, że z punktu widzenia analizy technicznej mamy do czynienia z odwróceniem tendencji spadkowej na wzrostową w krótkim terminie, na powrót do tendencji wzrostowej w średnim i w długim terminie.
Dlatego też ten poziom 1,08, który dzisiaj jest bardzo blisko tych poziomów, które są obecnie kwotowane, cały czas jest punktem odniesienia. Natomiast moim zdaniem utrzymywanie się nad tym poziomem oznacza, że rynek nie wierzy w te niektóre jastrzębie tony Fedu i nastawia się na to, że będzie jeszcze dalsza presja na to, żeby te poziomy amerykańskiego dolara osłabiać, czyli żeby euro-dolar szedł do góry. I jeżeli tak się stanie, zwłaszcza dzisiaj po godzinie 16, kiedy już Amerykanie się obudzą, zaczną ostatecznie trawić cały FED i te dzisiejsze informacje z ECB, jeżeli euro-dolar utrzyma się nad poziomem 1,08, to moim zdaniem będzie to silna zachęta do tego, żeby ostatecznie wieścić odwrócenie tendencji spadkowej na wzrostową w krótkim terminie, nawrót do tej tendencji dominującej w średnim terminie i będzie to także bardzo dobry prognostyk co do tego, jak mają się zachowywać rynki w Europie, zwłaszcza rynki emerging markets. Dlatego też na przykład, jeżeli jesteśmy inwestorem na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych, jeżeli dzisiaj po godzinie 16 euro-dolar będzie nad poziomem 1,08, to w takiej sytuacji myślę, że zwiększy się jeszcze bardziej prawdopodobieństwo, że giełda papierów wartościowych mocniej pójdzie w górę, a pary związane ze złotem będą pokazywały nam dalszą presję na umocnienie krajowej waluty. Mamy także wybicie górą z formacji takiej przypominającej chorągiewkę na parze dolar do jena, czyli mamy kontynuację presji przeciwko japońskiej walucie, co jest obserwowane także na innych parach związanych z jenem. Dlatego też te reakcje na wszystkie informacje związane z decyzją Banku Japonii powodują dalszą presję na rzecz osłabienia jena japońskiego i jednym z beneficjentów jest japońska giełda. Warto być tego świadomym, że wzrost rentowności amerykańskich obligacji i to, co się dzieje na amerykańskim dolarze w skali globalnej, plus te wszystkie inne wydarzenia sprzyjają temu, żeby tendencja wzrostowa na parach związanych z jenem była kontynuowana, dlatego bądźmy nastawieni na to, że ta tendencja będzie trwała. Jeżeli jesteśmy w Europie, warto moim zdaniem cały czas monitorować parę euro do funta brytyjskiego z powodu tego, że w tym tygodniu gramy o to, żeby potwierdzić wybicie z tej półrocznej konsolidacji na funcie brytyjskim względem europejskiej waluty. Jeżeli tak się stanie, jeżeli zostaną co najmniej utrzymane te obecne poziomy, to będzie duża przesłanka ku temu, żeby wieścić następną falę umocnienia funta brytyjskiego na fali oczekiwań, że jednak stopy procentowe w Wielkiej Brytanii pójdą w górę mocniej, szybciej i dalej niż to wcześniej rynek dyskontował i więcej i mocniej niż to teraz oczekuje rynek w strefie euro oraz w Stanach Zjednoczonych. Natomiast wzrosty rentowności oraz to, co się dzieje na amerykańskim dolarze, Powinno wpływać dynamicznie na zachowanie ceny złota, natomiast złoto zaczyna wyraźnie reagować na zachowanie amerykańskich obligacji i testujemy dolne ograniczenie tej konsolidacji, która już od pół miesiąca jest tworzona. Dlatego też bądźmy niezwykle wyczuleni, czy te ostatnie minima, czyli te poziomy okolic 1930 wytrzymują, ponieważ jeżeli one nie wytrzymają, to z technicznego punktu widzenia złoto będzie miało sygnały ku temu, żeby liczyć na dalsze spadki. Ja osobiście spodziewam się, że jednak te wsparcia się obronią, ale oczywiście wszystko może się tutaj zmienić. Za złotem idzie srebro i także tutaj widzimy, że jesteśmy w ważnym miejscu, gdzie testujemy ważną trzyletnią linię trendu spadkowego, więc wkrótce te wydarzenia mogą zmienić nam obraz gry, która rysuje się na wykresach związanych ze srebrem, ale to, co sprzyja popytowi na ryzyko, to nowe maksima tendencji w krótkim terminie wzrostowej na cenie miedzi, więc utrzymanie tendencji wzrostowej sprzyja temu, żeby indeksy giełdowe i rynek ryzyka był cały czas kupowany. No i myślę, że to jest teraz scenariusz bazowy. Natomiast moim zdaniem wydarzenia, które się dzieją teraz na rynku ropy naftowej, także niezwykle warto monitorować. Wczoraj ropa naftowa zaczęła spadać po informacjach o zapasach w Stanach Zjednoczonych. Natomiast widzimy, że trzymacz, który nie pozwala, żeby ropa naftowa trwale przebiła poziom 70 dolarów, cały czas jest aktywny, dlatego też myślę, że jest ogromne prawdopodobieństwo, że wkrótce znowu się popyt pojawi i będzie próbował wydźwignąć cenę ropy naftowej nad poziom 70 dolarów. No i teraz indeksy giełdowe, które w pierwszej reakcji zaczęły spadać, ale zanotowały generalnie pozytywną, optymistyczną sesję i tak też myślę, że rynki w Europie będą reagowały na to, co się wczoraj wydarzyło, więc spodziewam się kontynuacji tendencji wzrostowej na indeksach giełdowych w Europie. Japonia kontynuuje piękną hossę, dynamiczną falę wzrostową. Mamy także próbę zatrzymania na indeksach giełdowych w Chinach, natomiast moim zdaniem nie ma to teraz większego znaczenia, chyba że będziemy mogli oczekiwać jakiegoś wyczekiwania i stabilizacji podczas dzisiejszej sesji na rynkach emerging markets. Przypominam, że jutro wygasają instrumenty pochodne o czerwcowym terminie zapadalności. Może mieć to także wpływ na rynki finansowe, zwłaszcza na rynki emerging markets. Dlatego też ta słabość, którą widać na rynkach emerging markets, w pewien sposób może jeszcze wpływać i mieć pewnego rodzaju odzwierciedlenie na indeksach giełdowych rynków, które się rozwijają. Natomiast myślę, że jeżeli euro-dolar utrzyma się nad poziomem 1,08, to w takiej sytuacji jest ogromne prawdopodobieństwo, że wkrótce będziemy świadkami nowych maksimów wszechczasów, na przykład na giełdzie w Niemczech indeks DAX będzie kontynuował tendencję wzrostową.
Też więc te wzrosty, utrzymywanie się na tych poziomach sprzyja europejskim indeksom giełdowym. Natomiast bardzo wielką ciekawostką jest to, jak bardzo teraz trwa spychanie kryptowalut, w tym bitcoina, na coraz niższe poziomy. No i wczoraj po sesji amerykańskiej znowu pojawił się impuls spadkowy i w momencie tworzenia tego wpisu testujemy punktowo wsparcie 25 tysięcy dolarów, czyli linię szyi odwróconej formacji RGR o wielomiesięcznej charakterystyce, z której wybiliśmy się w pierwszym kwartale w tym roku, więc dokładnie teraz testujemy, jesteśmy w ważnym miejscu, testujemy ten poziom, więc dalsze spadki, złamanie tego poziomu będzie oznaczało odwrócenie, zmianę nastawienia na Bitcoinie i na innych kryptowalutach i będzie sygnałem, że naprawdę jakieś ryzyko specyficzne dla kryptowalut się ujawnia i cały czas rynek nie wierzy w to, co się będzie wkrótce, w krótkim terminie nawet działo na kryptowalutach. Jest to przede wszystkim związane z kłopotami giełdy Binance w Stanach Zjednoczonych, więc te kłopoty nie zostały rozwiązane, dlatego też Bitcoin spada i teraz jest rozbijana ta wcześniejsza zależność, czyli korelacja między zachowaniem ryzyka na Bitcoinie i kryptowalutach z zachowaniem ryzyka na przykład na indeksach giełdowych. Naprawdę związek między ryzykiem specyficznym kryptowalut uwidacznia się teraz jak na dłoni, stąd też takie zachowanie Bitcoina i prawdopodobnie będziemy wkrótce świadkami ważnej decyzji, ponieważ złamanie poziomu 25 tysięcy będzie małym game changerem na Bitcoinie. I na koniec czas na polskie aktywa. Z powodu tego, że rentowności amerykańskich obligacji rosną, więc zobaczymy, czy poziom 6% na polskich obligacjach dziesięcioletnich wytrzyma. Jeżeli wytrzyma, będzie to dobry sygnał i dobry zwiastun co do perspektyw polskich obligacji. Z powodu tego, że najbardziej dynamiczna fala dezinflacji w Polsce dopiero przez rynek będzie musiała być uwzględniona. Zobaczymy, czy tak faktycznie się stanie. Natomiast będę obserwował dzisiaj także szczególnie pary związane ze złotem, euro i dolar złoty, ponieważ jeżeli będą przechodzone ostatnie minima, będzie to wielka zachęta do tego, żeby liczyć na kontynuację tendencji aprecjacji krajowej waluty. Dlatego też bądźmy wyczuleni na to, co się wkrótce wydarzy na polskim złotym. Myślę, mając na uwadze to, co się wydarzyło wczoraj na Wall Street, na indeksach giełdowych, że warszawski indeks WIG20 ma wielki potencjał ku temu, żeby kontynuować tendencję wzrostową, nie patrzeć na różne inne rynki emerging markets.
Ponieważ siła i presja na polskie aktywa przez inwestorów zagranicznych jest tak duża, a wczorajsza sesja tylko to potwierdziła, że rynek nie ma ochoty nawet siły spaść poniżej poziomu 2000 punktów, że cały czas stosunek ryzyka do potencjalnego zysku jest tak korzystny, ponieważ perspektywy na indeks WIG20 poddają ogromny potencjał nawet do wzrostu o 20% w górę w kierunku oporów 2400-2500 punktów, że ten potencjał jest niezwykle atrakcyjny dla inwestorów i widząc to, jak zachowuje się złoty względem euro-dolara, można z dużą dozą pewności stwierdzić, że inwestorzy zagraniczni nie boją się perspektywy jakiejkolwiek korekty na rynkach zagranicznych. Liczą na to, że ta tendencja wyciskania warszawskiej giełdy papierów wartościowych tak wysoko jak się da jest perspektywą obarczoną wielkim prawdopodobieństwem realizacji, stąd też teraz takie zachowanie indeksów giełdowych. No i pamiętamy także o tym, że jutro, kiedy wygasną czerwcowe instrumenty pochodne, rynek będzie już uwolniony od tego nawisu i będzie mógł już się ewidentnie pozycjonować na grudniowej serii instrumentów pochodnych. No i będzie szansa na jakiś kolejny dynamiczny impuls. Na chwilę obecną jest coraz większe prawdopodobieństwo, że zakończymy handel czerwcowymi instrumentami pochodnymi bardzo blisko albo na maksimach notowań tej serii kontraktów instrumentów pochodnych. Z powodu tego, że karta społeczności na kanale nie daje dużych możliwości, dlatego też założyłem konto na Instagramie i każdego z Państwa zachęcam do obserwowania tego, co się dzieje z AceMarketU po godzinach. Zapraszam do obserwacji i do zobaczenia w tym nowym medium społecznościowym. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Wszystkiego dobrego, dużej stopy zwrotu. Pozdrawiam.